Elo, z tej strony Cojoter 220, a dzisiaj ze mną jest Cytrynka, tak zwany Daryl.
Hi.
A jestem Andrew i dzisiaj sobie gramy w Who's Your Daddy. Mam nadzieję, że będzie ciekawie. Chyba będzie... Jezu, jak ten toster poleciał. U mnie bynajmniej. No, ja jestem dzieckiem. I ten zły człowiek już po mnie idzie.
<laughs> O nie, rzucam lampą pomocy. Dobra.
Co?
Dobra. Gdzie jest kłódka? Kłódka najbardziej.
Ta znowu kłódek szuka, a ja się szybko zabiję. Kurde, speedrun zabicia się. Jezu, co to tam lata, ja się pytam.
Nie zabiję.
Aż mnie w ucho kuje troszkę.
Chodź, dam ci ładny obraz.
Nie chcę.
Dobra, nie mogę go podnieść.
Uuu.
Mam dla ciebie prezent.
Nie chcę od ciebie prezentu, nie ufam ci.
Ale ten prezent jest piękny.
Coś się zesrało chyba.
Za bycie dobrym synem.
Coś tam. Ja nie byłem dobrym synem.
Jesteś.
Ech, coś sra. Ja kiedyś oglądałem tą gierkę u Verteza i tak.
O, chodź, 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 patrz, prezent.
O nie!
No jest bateria, jest.
Jemy dużo rzeczy, będziemy zdrowi. No bo trzeba.
Malne dziecko jest fioletowe.
No daj mi bananka. Mhm. O, ty chyba nie wiesz, że... Ej, no puszczaj mnie. Na coś się umówiliśmy chyba.
Już.
Zanieś mnie tam z powrotem.
Chodź, chcesz, upiekę ci steka.
Nie chcę, nie chcę. Nie chcę, mama mnie bije.
Upiekę ci steka. Upiekę ci steka.
Mama mnie bije.
No chodź, piekę ci steka.
Mama mnie bije, moje życie jest bez sensu. Idę się zabić.
Miłej zabawy.
Dzięki.
Masz na szkło?
Teraz nie wiem, czy... No jest start od razu gry. A nie! Okej, jestem teraz tatą, bo wtedy tego nie sprawdziliśmy.
O. Okej, schowam ci to. A nie, dobra. Znalazłem.
Nie przejdziesz.
A to poukładaj ze mną klocki, poukładaj ze mną klocki.
Nie! Czekaj! Ej, bo chyba achievement można za to zrobić. Sprawdzę coś.
Ja już robiłam to.
Ja nie zdążę.
Ale na challenge'ach robię. Wyjmij mi te klocki, tata.
Nie, byłaś niegrzeczna.
No oddaj tego klocka, biedaku.
Jak zagrasz coś na pianinku, to może ci oddam. Zagraj coś dla tatusia.
<clears throat> Raz klocek na płotek i zapomniałam.
Brzydko.
No. <laughs> Tata, skąd masz takie piękne... Jaka piękna czapka zrobiłeś ją z tego, co jest w sypialni?
Co?
Masz piękną czapkę.
Jaką czapkę?
No masz na głowie to, co jest w sypialni. Chowane w szafie.
Czemu ty zaglądasz mi do szafy, dziecko?
<laughs> No, chodź, ja ci pokażę, jak ja tam zaglądam. Ale masz serio dużo takich na głowie teraz.
Skąd ty wiesz, co ja mam w szafie? Nieładnie tak patrzeć.
Chodź,
Patrz, co twój tatuś wygrał.
pokażę ci piękne parkury.
Patrz! Zdobyłem tyle osiągnięć, a ty nic! A ty nic! Patrz, tam mamy więcej trofeum.
Nie, nieprawda. Nieprawda, bo... Chodź, pokażę ci piękne parkury. Tup, tup, tup. Pora zacząć cię zabijać, bo zaraz wygrasz. Tata, oddaj, masz dużo na głowie, niepotrzebne ci jeszcze jedno.
Nic, dziecko, nie widzisz w tym momencie.
Czekaj. Stój chwilę, bo muszę ci zrobić zdjęcie.
Ja wiem, bo ja sobie to wybrałem, dziecko.
<laughs> Wiem, ale chciałam zrobić, bo to tak pięknie wygląda.
To nie tak. Gdzie ona idzie? Dobra. Znam tą mapę jak własną kieszeń. Zbyt długo oglądałem Verteza, żeby nie wiedzieć, gdzie się w tym momencie zrespisz.
Okay.
Dobra, już biorę pilsy.
<laughs> Nie dosięgniesz.
Ty, ona już zwiała stąd. Trashcan? Nie. Myślałam, że do siebie poszłaś. Zgubiłem dziecko! Twoja matka mnie zabije.
Jaki smaczny płyn.
Gdzie ty, dziecko, jesteś?
Ale dobra ta farba.
Tu, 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 tu.
Smakuje mi.
Nie macie tu.
Tu. Widzę twoje nogi.
Nie, zgubiłem A, ty jesteś pod samochodem, okej.
Tup, tup, tup. Tup, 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 tup. To nie są tabletki, Izaku. To jest do zakrywania gniazdek.
Co ty znowu pijesz? Dziecko! Dobra, już umiera. Dobra. Chyba że owocka jej zdążę przynieść, ale nie zdążę. Dziecko! Kurde!
<laughs>
A, dobra. Może niedługo uda się zgarnąć większą ekipę. Ja to cały czas powtarzam. Ale nigdy się to nie dzieje. Kaszo, ja ci już ucieka, patrz. Jestem Flash. Jestem Flash. Patrz.
To jak ty to... Jak ty... Czekaj,
Ja jestem Flashem.
jak ty... A, też umiem. A nie, chodzę normalnie.
A tfu na to.
Dobra. Sprawdzić, dokąd to prowadzi. To prowadzi tu. Tu. Pewnie tu.
Czemu ty szafki, tata, otwierasz?
To?
Czemu ty otwierasz, tata, szafki? Dlaczego?
Gdzie jest?
Jak chcesz posprzątać, to ja ci nie będę przeszkadzał. Tate, kupiłeś mi samochodzik.
Tak.
O nie! Ej, co jest? Jestem Jezusem.
O nie! O nie! Nie ruszyłam się w drzwiach, nie mogę się ruszać.
Brum, brum.
Nie, jestem w głową w drzwi. Nie, nie jesteś w aucie, ja jestem w głową jakby w suficie i mogę machać tylko nogami.
Tate, utknęłem.
A ja nie mogę chodzić. Ej.
Tate, pomóż.
Mam głowę w suficie, mogę machać tylko nogami.
Nie,
Ze swoje nogi.
utknęłem w samochodziku. Tate.
Ja mi się zawiesiła, nie mogę się już nawet obracać.
Dobrze, utknąłem w samochodziku. Ja chcę wyjść. O, wyszedłem.
Ej, bo muszę chyba... Dobra, to się zabij, bo nie mogę nic zrobić.
Tak, o nie!
Pozwalam ci.
Jeżdżę pomocy!
Pozwalam ci.
A, dobra. Jej.
<laughs> Samo.
To było dobre akurat.
Tak ja myślałam, że ty jesteś tym dużym.
Dobra, gdzie co leży? Ogarnąć. Tutaj. Cyk. Okej.
No nie.
Nie rozumiem, do czego służy masło tylko.
Ja też nie. Wszędzie leży.
Czy na pewno nie wszędzie.
Dobra, się i to prowadzi tu.
Na szczęście ja wiem, gdzie leży kłódka.
Okej.
W sumie nie, ja zrobię coś, czego żaden tatuś jeszcze nie dokonał. Albo nie, nie da się. Tutaj kłódka nie leży najgorzej. Dobra, to jej zabrać. Ja się boję, że ona już umiera tam, nie?
Nie, ja byłam chwilę u ciebie, ale poszłam, bo cię zauważyłam.
Dziecko, jak będzie się coś działo, to powiedz tatusiowi.
Jasne. No. Dobra, Ricky. Jeszcze nigdy tu nie byłam. Może pójdę.
Ja się boję, że ty już nie żyjesz.
Nie, spokojnie.
A Lonek gra aktualnie. Boże, odwrócone lustro, a.
Zium.
Dobra, czyli ty już nie żyjesz, chyba.
Jem sobie kupy smaczne.
Dobra, wiem, gdzie jesteś. Dziecko, tak nie można.
Ej. Nie. Nie.
Patrz. Z takimi kupami to się robi tak, że wyrzucamy je sąsiadowi za płot. O nie, nie da się. Dziecko, nie!
A!
Gdzie ty jesteś?
Nie! Nie wiem, byłam tam u ciebie w tym. Weź mnie wyrzuć poza płot.
Czekaj, to nie jest tych kup może.
Prawie.
O ja. Oto dziecko, które lata.
Czekaj, nie, już byłam prawie. No. Da się. Chodź, bo chcę zobaczyć przed śmiercią, co jest za po... Mhm.
Ej, dodali ścianę. Utknęłaś?
No.
Ha.
O, dobra.
O Jezu, tobie życie spada.
To daj popływać. Tata. Mogę?
Nie!
Tata, daj popływać.
Szybko, owocka!
Co to? Szybko, co to? Co to? No i...
Nie! Fuck off. No i to się nie da wygrać.
Ja wygrałam raz.
Raz. Ale takim fartem. Przed nagrywkami jeszcze sobie, przed nagrywkami graliśmy sobie, nie? I ja byłem w wodzie i zabrakło mi pół sekundy do wygranej. Przez co ona wygrała.
Hihi. Po prostu jestem za dobra.
Ty i dobra, nie wierzę w to. Za słaba jesteś, a nie za dobra.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Nie, tata, zostaw mnie. Nie, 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 nie.
Okej.
Głodny jestem, ty mnie cały czas głodzisz.
Domo.
Muszę już śmieci jeść.
No.
Przez ciebie.
Smacznego.
Byś ugotował coś.
Dobra, ugotuję, czekaj, ugotuję steka, można. Da się. Chodź na steka. Przetestujemy, jak smakuje stek. Chodź, przetestujemy, czy da się zjeść steka.
Tata mnie głodzi. Wszystko pozamykała, no szmata.
Chodź zjedz steka. Jesteś zielonkawy, chyba masz koronę.
Co ty nie powiesz? Żeby nie tak... No weź to otwórz!
Jak się stąd wyjąć?
Super tata, kurwa mać.
Chodź, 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 upiekłam ci.
Nie, nie lubisz mnie, ja ciebie, nie kochasz mnie.
Gdzie jesteś?
Przez ciebie muszę już farbę jeść.
A nie. Smaczna?
Mamy nie ma już od paru miesięcy.
No nie, pod auto wlazł i cię nie uratuje. A nie, nie wlazł pod auto. Chodź, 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 biorę cię pod pachę.
Nie, nie, no nie ma trzymania.
Cicho.
Chodź tu, gdzie ty jesteś. Chodź. Nie zdążyłam. Już się wypierdalałam chyba.
Dobra, ile już odcinek trwa? 15 minut, to jeszcze sobie pograjmy trochę.
No. A to tato, mogę się powspinać?
Nie, dziecko, nie możesz się powspinać.
Mogę? A dlaczego nie mogę?
Bo się zabijesz.
Padłem przed chwilą z głowy z krzesła na głowę. O, udało mi się, wspinam się, tato, patrz jak dobra w parkurze. Chcę wrócić! Chcę wrócić!
Siema, co tam, dzieciak?
Nie mogę wrócić. Boję się ciebie, tato.
To się bój, masz czego. Myślisz, że ja nie wiem, co ty chcesz zrobić? Nie. Nie.
A!
Nie. Nie zdążysz. Ja ci od razu mówię, że ty nie zdążysz. Co jest? O nie!
Tato, nie umiesz się bawić.
Nie!
Jaki?
Nie, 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 nie.
Nie mogę zepchnąć. Nie mogę, nie mogę.
Nie możesz. Dokładnie, dobrze, że nie możesz, żebyś się zabiła już. O nie! Nie chciałem! Żryj te owoce. Tak, dokładnie. Mhm. Jak chcesz włączyć pralkę teraz? Nie ma.
Otwórz. Tato, śmierdzę.
Dobrze ci tak.
Tato, śmierdzę, idę się wykąpać.
Ja ci zaraz pomogę się wykąpać.
Tato, ja śmierdzę.
To od tego komputera.
Ja. Co? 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 Nie! Nie!
Tato, śmierdzę. Daj się wykąpać. Tato!
O nie!
Nie, jaki nie ma trzymania.
Co ty robiłeś?
Wykąp.
Takie pytanie mam tylko. Co ty robiłeś w poprzedniej rundzie?
Tato, daj się wykąpać, wrzuć mnie do wanny.
Nie. Nie.
To.
No. Dzieciak! Ty mnie nie wnerwiaj.
Tato, daj. Chcę do kibla. Ja chcę na kibel.
Gdzie ten bachor polazł? Pije coś.
Co jest?
Jest.
Umierałam już. Smutne.
Dobra, więc to by było na tyle w tym odcinku. Dziękuję za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Zajdziecie na Instagrama, TikToka, grupkę na Facebooku, na której nic się nie dzieje, na Twitcha. Ja dziękuję wam za oglądanie. Pa!